Cześć! Pokażę Ci teraz, w jaki sposób można złożyć samolot z papieru. Otóż bierzemy sobie kartkę papieru i składamy ten róg do tej krawędzi, tylko ważne, żeby równiutko, równolegle tutaj do czubka było ładnie, tu równiutko, przytrzymujemy palcem i zaginamy. To jest pierwszy ruch. Następnie wyprostowujemy i robimy analogiczny ruch z tej strony. Czyli do tego miejsca, gdzie się złożyło i tutaj równiutko. Ważne jest tutaj dokładnie wszystko złożyć. O. Znowu to wyprostowałem i teraz mam, zwróć uwagę, taką oto formę. Teraz trzeba tak to do środka tutaj złożyć, żeby powstał taki swoisty czubek. Tutaj, równiutko, na środku. O. I te kawałki, te złożone, równiutko do tego tutaj przykładamy i dociskamy, żeby się to wszystko ładnie zagięło. Jak już to mamy tak zrobione, to teraz ten róg z lewej strony najpierw odprowadzamy tutaj do środka. Oczywiście wszystko staram się robić jak najbardziej dokładnie na środku. Zaginamy. Analogicznie z drugiej strony, z prawej strony. Przykładamy to też tutaj równo do góry i powstał nam taki tutaj oto kwadracik. Teraz to będzie nasz dziób samolotu. Musimy go odpowiednio wymodelować. Więc najpierw ten kawałek wzdłuż tej krawędzi, o, tę krawędź przykładamy, zaginamy, wyprostowujemy i teraz wzdłuż tej krawędzi tę krawędź drugą będziemy zaginać, zaginamy. O, mamy tutaj coś takiego. Takie nam się zrobiło złożenie, to jest po to, żeby ułatwić nam do środka, o, tak to tutaj równiutko, żeby na tym czubku się to dokładnie zagięło. O, teraz sobie tutaj to dociskamy i mamy taki oto dzióbek. Ten dzióbek zakładamy do przodu. O, to będzie nasz dziób samolotu. Analogicznie robimy z drugiej strony, czyli tę krawędź do tej krawędzi dopasowujemy. O, wyprostowujemy i tę krawędź do tej krawędzi dopasowujemy. O, proszę bardzo. No i analogicznie robimy dzióbek teraz, czyli Zaciskamy, tak żeby to równo tutaj na środku się zagięło. O, mamy. Zakładamy to do przodu. O, i popatrz, mamy teraz taki oto dzióbek. Teraz trzeba, tak jak ten dzióbek jest zagięty w tamtą stronę, to całość tutaj wzdłuż tej krawędzi, którą za chwilę zrobimy, zagiąć. Czyli przekładamy na drugą stronę i tutaj równiutko zaginamy. Poprawiamy. Już nasz samolot prawie gotowy. Teraz tutaj na połowę składamy. O, tutaj można sobie to wyrównać, żeby ładnie wszystko było równiutko. I na dole przesuwamy palcem, żeby to było równo złożone. O. I teraz zrobimy skrzydła. Tutaj wzdłuż krawędzi, którą za chwilę zrobimy, która się kończy tutaj na tym dzióbku. Ważne, żeby to było równo zrobione. O. I z drugiej strony tak samo. Zakładamy tutaj, gdzie się kończy dzióbek. O. Równo. Dokładność przede wszystkim. O. I mamy teraz już prawie że gotowy samolot. Teraz tutaj zaginamy na skrzydłach takie stateczniki, o, pionowe, żeby nam się lepiej samolot układał w locie. Z drugiej strony tak samo. Zakładamy. To gdzieś tak na około 7-8 mm. I teraz jeszcze jeden statecznik trzeba zrobić tutaj z tyłu. Trzeba tak wygiąć w drugą stronę. O, żeby samolot nam utrzymywał ładnie kurs. Czyli tutaj wyginamy to w tę stronę, tutaj o, do tego miejsca zagięcia i tutaj do środka. O, coś takiego musi powstać. Z tej strony tak to wygląda. Taki trójkącik. O i samolocik już, można powiedzieć, jest gotowy. Za chwilę zobaczymy, jak poleci. No to puszczamy nasz samolocik. Hop! O, poleciał. <laughs> Jeszcze raz. No i puszczamy nasz samolocik. Zobaczymy, jak nam poleci. Uuu, poleciał. <laughs> Życzę Ci powodzenia w składaniu samolocików. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.